Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, co naprawdę dzieje się sekundę po śmierci? Co jeśli powiem wam, że jest miejsce, w którym spotykają się światło i ciemność, gdzie każdy wybór, którego dokonacie w życiu, objawia się w wiecznym spektaklu? Wyobraź sobie, że czujesz prawdziwą esencję miłości i zdajesz sobie sprawę, że nawet w najbardziej bolesnych doświadczeniach istnieje głęboki związek. Przygotuj się, aby odkryć, w jaki sposób nieoczekiwane doświadczenie może zmienić twoje spojrzenie na życie i śmierć, prowadząc cię do pytania, czy faktycznie żyjemy, czy po prostu istniejemy. Czy jesteś gotowy na tę prawdę? Życie zawsze miało dziwny sposób zaskakiwania nas, prawda? Zawsze wierzyłem, że śmierć to koniec, kres, punkt końcowy. Jednak wszystko zmieniło się pewnego zwykłego poranka, gdy zmierzałem do pracy. Ruch był spokojny, muzyka w radiu była łagodna, a ja czułem się dobrze, ale w mgnieniu oka wszystko zamieniło się w zamęt. Samochód, który stracił kontrolę, pojawił się przed moimi oczami, a zanim zdążyłem się zareagować, wszystko zgasło. To, co wydarzyło się potem, było czymś, co podważyło wszystkie moje przekonania. Poczułem lekkość, jakby w moim bycie pojawiła się podniosła energia, jakbym unosił się w powietrzu. Moje postrzeganie się wyostrzyło, mimo że nie byłem już związany ze swoim ciałem. To była dziwna sensation. Jednocześnie czułem się daleko od swojego ciała, ale bardziej żywy niż kiedykolwiek. Przez chwilę poczułem jasność myśli, a przede mną ukazała się rozdzielająca się ścieżka. Z jednej strony tunel promienny i pulsujący, z drugiej gęsta, przytłaczająca ciemność. Przyciągnięty przez światło, nie wahałem się. Im bliżej podchodziłem, tym bardziej uświadamiałem sobie, że to nie była tylko jasność. To było jak morze kolorów, otoczone harmonicznymi dźwiękami, które wibrowały przeze mnie, wypełniając każdą część mojego istnienia. To była jak sama esencja miłości i spokoju, która przybierała postać światła i dźwięku. Gdy przeszedłem przez tunel, zacząłem dostrzegać obrazy swojego życia. Szczęśliwe chwile, śmiech, a z drugiej strony bolesne doświadczenia, które także ukształtowały to, kim jestem. Dotarłem do wspaniałej polany, gdzie czas zdawał się nie mieć znaczenia. Ta rzeczywistość była wypełniona świetlistymi istotami, które emanowały niewyobrażalną radością. Nigdy nie myślałem, że można doświadczyć takiej pokoju w jednym miejscu.
Istoty, które spotkałem, nie miały określonego wyglądu, ale ich energie były namacalne. Komunikowały się telepatycznie, przekazując uczucia i myśli w tańcu światła. Nie było słów, a mimo to wszystko miało sens. Poczułem znaną obecność, jakby te istoty na mnie czekały. Spojrzałem na nie, a fala rozpoznania ogarnęła moje serce. Wielu z nich to bliscy, których straciłem w ciągu życia, a gdy ich zobaczyłem, poczułem się przyjęty. Jedna z nich, kobieta o promiennej aurze, zbliżyła się i uśmiechnęła. Wiedziałem, że to moja babcia, osoba, która w życiu kochała mnie bezwarunkowo. Wyciągnęła rękę, a na nasze dotknięcie przeszła przez moje ciało elektryzująca fala miłości i komfortu. To nie było tylko spotkanie, to była rekonstrukcja. Gdy nasze dłonie się spotkały, zobaczyłem migawki jej życia, jej radości i smutków i zrozumiałem, że wszystko było częścią wielkiego planu, nieustannej nauki. Nie było miejsca na żal w tym miejscu. Każdy błąd, każdy wybór to po prostu okazja do wzrostu. To nie była kwestia potępienia czy osądu. To była szkoła duszy, gdzie każde doświadczenie było doceniane. Nagle jasny blask przyciągnął moją uwagę. Poprowadzono mnie do ogromnej sali, gdzie oświetlona plansza wyświetlała doświadczenia mojego życia. Obudziłem się do uczucia pilności, uświadamiając sobie, że zbliżam się do egzaminu świadomości. Nie był to egzamin karzący, ale miłosne podsumowanie. To był odzwierciedlenie mojego życia, gdzie każda czynność była analizowana nie przez pryzmat błędów, ale przez wpływ, jaki miałem na życie innych. Widziałem ludzi, którym pomogłem, momenty, w których oferowałem miłość, a potem momenty bólu, które również spowodowałem. Łzy nie płynęły z rozczarowania, lecz z zrozumienia. Zrozumiałem, że każdy człowiek nosi w sobie zdolność głębokiego wpływu na życie innych, nawet bez intencji. Wybór, słowo, gest mogą wszystko zmienić. I uświadomiłem sobie, że ta rzeczywistość pokazywała mi, że miłość była kluczem. Gdy zakończyłem przegląd, znowu dostrzegłem te świetliste istoty. To, co czułem, to miłość bezwarunkowa. Miłość, która nie ma granic. Z każdą chwilą, każdą emocją stawałem się coraz bardziej świadomy tego, co tak naprawdę liczy się w życiu. Pokazano mi, że nie było mnie tam, aby być osądzanym, lecz aby się uczyć i rozwijać. Obrazy mojego życia zniknęły, a powoli polana zaczęła się przekształcać. Istoty zaczęły prowadzić mnie do różnych scenariuszy, jakby pozwalając mi przeżyć inne życia.
Widziałem mężczyznę, który przemawiał publicznie. Jego słowa wzburzały tłum. Był kochany i szanowany, ale jego życie osobiste było w ruinach. Widziałem kobietę, która poświęciła całe życie działalności charytatywnej, ale czuła się wewnętrznie pusta, jakby nigdy nie była wystarczająco dobra. Te doświadczenia pokazały mi, że wszystkie życia są ze sobą powiązane, że zawsze można się czegoś nauczyć z życia innych. Nie byłem tylko obserwatorem, byłem częścią tego wszystkiego. Poczułem falę współczucia dla tych, którzy żyli w bólu, dla tych, którzy czuli się zagubieni. I zrozumiałem, że światło promieniujące z nich było tym samym światłem, które emaniwało ze mnie. Wszyscy mamy swoje wyzwania i zawirowania, a każde z nas znajduje się w unikalnej podróży. I wtedy cicha, delikatna woła przerwała moje myśli. To był głos mojej babci, teraz wyraźnie obecny w moim umyśle. Masz wybór do podjęcia, powiedziała. Możesz kontynuować swoją podróż tutaj lub możesz wrócić i zastosować wszystko, czego się nauczyłeś. Miłość to jedyna prawda, która przetrwa. Ale musisz zdecydować. Te słowa wstrząsnęły moim sercem. Możliwość powrotu i wykorzystania tego błogosławieństwa doświadczenia, aby dotknąć życia innych, była kuszącą propozycją. Mógłbym stać się latarnią nadziei w świecie, który często wydaje się ciemny. Miłość, którą odkryłem, mogłaby być lekarstwem dla wielu samotnych serc. Powoli przemyślałem kończenie decyzji. Polana zaczęła jaśnieć coraz intensywniej, a wewnątrz mnie pojawiła się poczucie pilności. Pomysł powrotu i przeżycia nowego rozdziału w moim życiu był fascynujący. Zobaczyłem, co oznacza prawdziwa esencja życia. Jak mogłem to zostawić za sobą? Powoli obecność światła zaczęła się wzmacniać, jakby przygarniała mnie do nowej podróży. Życie na ziemi, ze wszystkimi swoimi wyzwaniami i radościami, czekało na mnie. Gdy przygotowywałem się do tranzycji, poczułem, że istoty, które były ze mną, zaczęły emitować wibracyjną energię, jak błogosławieństwo, tymczasowe pożegnanie, które wibrowało miłością i wsparciem. Doświadczałem ostatniego spojrzenia wokół siebie, notując każdy szczegół, każdą istotę, która mnie przyjęła. Jeszcze więcej było do nauczenia, jeszcze więcej do ukochania. I tutaj byłem, na skraju nowego rozdziału, gotowy na odkrywanie życia ponownie. Tunel zaczął znikać, a ze mną czułem się przyciągany do głębi tego intensywnego światła.
Następnie wszystko stało się białe, jakbym był wskrzeszany z głębokiego stanu. W krótkim czasie życie na ziemi zaczęło się ponownie materializować. Dźwięk ruchu ulicznego, ciepło słońca i zapach powietrza były znajomo komfortowe. Znowu moje oczy otworzyły się na nową możliwość, nowe życie. I tutaj byłem gotowy na nowy początek. Obudzenie było nagłe i chaotyczne. Nie miałem pewności, gdzie jestem, ale znajoma atmosfera wdzierała się do mojego serca. Dźwięk ptaków śpiewających w oddali, zapach świeżo parzonej kawy w kuchni, wszystko to przywracało mnie do rzeczywistości. Rozglądałem się, starając się zrozumieć, co się wydarzyło. Słońce promieniowało przez zasłony, tworząc tańczące wzory na podłodze mojej sypialni. Moje wspomnienia były wymieszane. Nadal czułem energię tamtych doświadczeń, jakby część mnie pozostawała w tych świetlistych wymiarach. To nowe życie wydawało się bogatsze, pełniejsze wibracji. Mimo to jeszcze czekało na mnie wyzwanie. Jak zastosować wszystko, czego się nauczyłem w tamtej polanie? Wstałem i się ubrałem. Każdy ruch miał teraz cel. Nie byłem już tą samą osobą. Światło, które odnalazłem w innej rzeczywistości, nie zgaśnie, a teraz świeciło wewnątrz mnie, gotowe do podzielenia się. Codzienna rutyna, która wcześniej wydawała mi się monotonna, teraz była wypełniona znaczeniem. Przeszedłem przez kuchnię, gdzie mój partner przygotowywał śniadanie. Prosta czynność wywołała uśmiech na mojej twarzy. Wziąłem filiżankę i gdy napiłem się, ogarnęło mnie uczucie wdzięczności. Ta ludzka bliskość, te małe interakcje były skarbami, które często były zapominane w biegu dnia. W miarę upływu dni zdałem sobie sprawę, że muszę dzielić się tą nową perspektywą z ludźmi wokół mnie. Przy każdej rozmowie, przy każdym wymienionym uśmiechu miałem szansę rozsiewać światło, które nosiłem wewnątrz siebie. Poszedłem do pracy, gdzie rozmowy były trywialne i powierzchowne, ale teraz wiedziałem, że jedno słowo uprzejmości mogło ożywić dzień kogoś. Jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem. Spotkałem ludzi uwięzionych w swoich lękach i niepewności. Niektórzy wręcz przyciągali intensywną smutek, a ta ciemność sprawiła, że ponownie reflektowałem nad tym, czego się nauczyłem. Zamiast próbować ich ratować, postanowiłem być latarnią nadziei. To, co mogłem zrobić, to oferować wsparcie, ucho gotowe słuchać, a nawet uśmiech. I tak czyniłem, przekształcając płytkie rozmowy w głębsze dialogi, sadząc małe nasiona nadziei tam, gdzie wcześniej panowała rezygnacja.
Jednym z tych momentów było spotkanie z koleżanką z pracy, Marią. Zawsze była uśmiechnięta, ale zauważyłem cień w jej oczach, który nie odpowiadał jej uśmiechowi. Gdy zaprosiłem ją na kawę w porze lunchu, wahała się, ale ostatecznie zgodziła się. W trakcie rozmowy otworzyłem swoje serce i podzieliłem się odrobiną doświadczeń, które przeszedłem w innej rzeczywistości. Mówiłem o znaczeniu miłości i połączenia, o tym, jak wszyscy jesteśmy ze sobą powiązani, nawet w trudnych chwilach życia. Maria zaczęła się otwierać, również dzieląc się swoimi osobistymi zmaganiami, swoimi niepokojami i presją, jaką odczuwała, by być doskonała. Nie było magicznych słów mogących rozwiązać jej problemy, ale sam akt słuchania i rozumienia wydawał się ją wyzwalać. Gdy mówiła, mogłem dostrzec, jak jej światło zaczyna świecić z powrotem. Miłość jest zaraźliwa, a kiedy okazywałem empatię i współczucie, oboje uzdrawialiśmy się nawzajem. Z biegiem dni zauważyłem, że zaczęły zachodzić małe zmiany w moim otoczeniu. Ludzie zaczęli się otwierać, byli bardziej skłonni do dzielenia się swoimi historiami i wzruszeniami. Czułem, że energia zmienia się. Środowisko, które wcześniej było ciężkie i ponure, teraz miało namacalną lekkość. Jakbym nosił w sobie światło, które zaczynało promienieć, dotykając życia każdego wokół mnie. Pewnego dnia, wracając do domu, podszedł do mnie nieznajomy. Wydawał się rozpaczliwie zmartwiony, a linie na jego twarzy opowiadały historię wewnętrznej walki. Postanowiłem wysłuchać jego historii. Podzielił się tym, jak przechodzi przez problemy finansowe i emocjonalne, czując się zagubiony w chaosie. Słuchając jego słów, przypomniałem sobie moje doświadczenia w Polanie. Wnuczka mojej babci, która była źródłem miłości i współczucia, zdawała się być ze mną, zachęcając mnie do udzielenia wsparcia. Mówiłem mu o swojej drodze oraz o tym, jak nauczyłem się doceniać ludzkie połączenia. Oferowałem zapewnienie bez osądzania, a gdy to zrobiłem, zobaczyłem, jak na jego twarzy pojawia się mały uśmiech. Wyszedł z tej rozmowy z moją obietnicą wsparcia. Moje serce zabiło z radości. Te momenty połączenia i zrozumienia były tym, co naprawdę się liczy. Cykl dawania i otrzymywania zaczynał się wzmacniać, a światło, które znalazłem w innej rzeczywistości, teraz ujawniało się w prawdziwym życiu, w każdej drodze, którą krzyżowałem. Dni zmieniły się w tygodnie, a przemiana w moim otoczeniu była niezaprzeczalna.
To jak nowy cykl zaczynał być inicjowany. Cykl przynoszący nadzieję i miłość. Zdałem sobie sprawę, że miałem ważniejszą rolę, niż myślałem. Mogłem być hodowcą światła, kimś, kto zasiewa współczucie tam, gdzie wcześniej panowała rozpacz. W ciągu tej podróży nauczyłem się, że nawet po ciemnych czasach zawsze jest nadzieja. Nie zwracałem się tylko do aspektu pomocy innym. Dbałem o siebie, rozwijałem swoje emocje oraz otwierałem serce na nowe, piękne doświadczenia. Te lekcje były odzwierciedleniem mojego wcześniejszego życia, zasiewając miłość w świecie wokół mnie. Pewnego wieczoru, podczas spotkania z przyjaciółmi, poczułem głęboką wdzięczność. Każda rozmowa, śmiech, ciepło przyjaźni wypełniało mnie, a ja nie mogłem już wątpić. Spotkania, które miałem z bliskimi, były dotknięciem boskości, a wszystkie małe chwile szczęścia tworzyły wielki obraz. Patrząc na tych, których kochałem, zrozumiałem, że była to podróż, na którą warto było wejść. Życie stało się tkanką wypełnioną wibracjami połączeń i doświadczeń, bogatych w miłość i empatię. Każda interakcja, nawet najprostsza, była nitką splatającą się z innymi, tworząc tapiserię znaczenia i celu. Odkryłem, że żyjąc zgodnie z zasadami, które przyjąłem po swoim doświadczeniu, naprawdę mogłem wpłynąć na zmianę. Pewnej spokojnej nocy, podczas spotkania z przyjaciółmi, zauważyłem ogrom tej transformacji. Rozmowa toczyła się swobodnie, śmiechy odbijały się echem po pokoju, a w powietrzu unosiła się lekkość, która dotykała duszy. Takie chwile były złotem, a ja byłem głęboko świadomy, że wszystko to było rezultatem mojej decyzji, by przyjąć światło, które nosiłem w sobie. Jeden z moich przyjaciół, który przechodził trudności, zaczął dzielić się swoimi zmaganiami. Zamiast po prostu oferować pocieszenie, zdecydowałem się podzielić moją własną podróżą, tym, czego się nauczyłem i jak połączenie z innymi pomogło mi pokonać trudności. Zobaczyłem, jak jego oczy się rozświetlają, gdy bariery zostały przełamane, a wrażliwość zaczęła przekształcać się w siłę. W samym sercu tej rozmowy zdałem sobie sprawę, że moi przyjaciele byli zainspirowani. Miłość i wsparcie zaczęły płynąć, a rozmowy stały się głębsze i bardziej znaczące. W tym momencie krąg przyjaciół nie był tylko spotkaniem. Stał się siecią wsparcia, przypomnieniem, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach.
Po spotkaniu, wracając do domu, poczułem nową falę wdzięczności. Spojrzałem na rozgwieżdżone niebo. Każda gwiazda odzwierciedlała życzenie, marzenie, miłość. Przypomniałem sobie doświadczenia, które miałem po śmierci, lekcje, które nosiłem ze sobą i obietnicę, którą złożyłem sobie – być światłem dla innych. Widok moich bliskich, świetlistych istot, które spotkałem, oraz wiara, która zawsze będzie we mnie, przyniosły mi spokój. Tamtej nocy, zanim zasnąłem, poświęciłem czas na refleksję nad moim życiem. Pisałem w dzienniku, praktyka, którą rozpocząłem po swoim doświadczeniu. Każde słowo było wyrazem miłości i nadziei, stwierdzeniem, że życie jest cenionym prezentem. Postanowiłem, że każdego dnia będę świadomie dążył do rozsiewania tego światła, niezależnie od tego, gdzie to będzie. Z czasem moje życie wypełniło się nowymi przygodami. Zacząłem angażować się w projekty społeczne, pomagając ludziom w potrzebie. Wspólnie stworzyliśmy grupę, aby dzielić się historiami życia i przekształcać nasze doświadczenia w momenty nauki i wzrostu. Pewnego dnia, podczas jednego z tych spotkań, usiadłem z młodym człowiekiem, który stracił wszystko. Jego oczy były pełne smutku i rozpaczy. Jednak opowiadając swoją historię, mogłem jednak dostrzec małą iskierkę nadziei pojawiającą się w jego spojrzeniu. To, co było kiedyś salą pełną niepewności, teraz stało się centrum transformacji. Ten młody człowiek wraz z innymi, których tam spotkałem, zaczynali dostrzegać piękno życia, nawet w trudnych chwilach. Każdy z nich był świecą zapaloną, a razem stanowiliśmy płomień, który oświetlał otoczenie. Miesiące mijały, a nasza społeczność zaczęła się zmieniać. Połączenia stały się silniejsze, śmiech bardziej słyszalny. Miłość i współczucie zaczęły swobodnie płynąć między wszystkimi, a przemiana, którą poczułem początkowo w polanie, rozprzestrzeniła się na świat wokół mnie. Byłem świadkiem magii, która zdarza się, gdy ludzie łączą się dla wspólnego celu. A tak, w miarę jak pory roku się zmieniały, a życie toczyło się dalej, moje serce pozostawało mocne. Odkryłem, że po doświadczeniu śmierci odnalazłem na nowo swoje życie. Już nie postrzegałem śmierci jako przerażenia. To był tylko proces transformacji, brama do nowej podróży. Teraz wiedziałem, że kiedy jest życie, zawsze jest nadzieja. I z tą prawdą w moim sercu byłem w stanie żyć każdym dniem w pełni, doceniając każdą chwilę i przypominając sobie, że każdy uśmiech, każdy akt dobroci to odzwierciedlenie tego, co znaczy być naprawdę żywym.
Patrząc w przyszłość, nie wiedziałem, co przyniesie życie, ale byłem pewny jednej rzeczy. Miałem misję. Życie, które prowadziłem teraz, miało znaczenie, a każdy dzień był darem, który pragnąłem celebrować, dopóki miałem szansę. Podczas gdy kolejne dni się rozwijały, zauważyłem, że moje życie przyjęło nowe znaczenie. Ludzie wokół mnie zaczęli dostrzegać zmiany również w sobie. Każdego dnia, dzięki drobnym gestom i uprzedzeniom, wspierałem moich bliskich w ich wyzwaniach, inspirowałem ich, by odnajdowali swoje światło. Zrozumiałem, że uzdrawiając siebie, uzdrawiałem także innych. Z czasem coraz więcej osób, które spotykałem, zaczęło dzielić się swoimi historiami. Przeszli przez wiele w życiu i przyczynili się, by ich opowieści były jeszcze bardziej inspirujące. Uczyliśmy się wzajemnie, wzmacnialiśmy się, a ja mogłem na nowo odkrywać istotę miłości, która stawała się mostem łączącym nasze serca. Każde spotkanie, każdy uśmiech, każda chwila współczucia stawała się ogromnym źródłem energii. Razem tworzyliśmy rodzinę, która nas inspirowała. W miarę jak wzrastały nasze więzi, szukaliśmy sposobów, by dawać nadzieję tym, którzy potrzebowali jej najbardziej. Zorganizowaliśmy szereg działań dobroczynnych, aby nasi bliscy, ci, którzy zmagali się z trudnościami, mieli wsparcie. Każda osoba, którą spotykaliśmy, była niezwykle ważna, a w naszym kole tworzyła się krąg miłości. Coraz częściej dostrzegałem, że światło, które nosimy w sobie, jest zaraźliwe. Każdy akt dobroci, każda czynność pełna zrozumienia przyciągały do nas jeszcze więcej ludzi. Nie byliśmy już tylko grupą, staliśmy się częścią większego ruchu, który kładł nacisk na miłość jako moc sprawczą w życiu. Wszystko to sprawiło, że moje serce wypełniało się taką radością, jakiej nigdy wcześniej nie znałem. Nie tylko przekształcaliśmy nasze życie, ale także wpływaliśmy na życie innych, dając im nadzieję, wiarę, miłość. Kwitnący krąg współczucia rozprzestrzeniał się w szerszym społeczeństwie. Na końcu odkryłem, że życie nie polega na robieniu czegoś, co jest epickie, ale na docenieniu małych chwil, które tworzą magiczną mozaikę istnienia. To doświadczenie pokazało mi, że każdy z nas może być cząstką światła, które oświetla drogę innym. Kiedy się dzielimy, każdy z nas staje się częścią czegoś większego.
Patrząc w przyszłość, miałem wielką radość w sercu. Czekały na mnie nowe przygody, kolejne historie do odkrycia i nowe życie do przeżycia. A największym darem, jakim mogę obdarzyć świat, jest miłość. Wiem, że niezależnie od wyzwań, które jeszcze nadejdą, będę gotowy, by je przyjąć z otwartym sercem. I z tą myślą, każdego ranka, kiedy budzę się do nowego dnia, czuję niezatarte uczucie spełnienia. Moja podróż przez śmierć, powrót do życia i odkrycie miłości były nie tylko lekcją, ale także darem, który chciałem dzielić się z całym światem. Tak więc każdy dzień staje się świętem życia i wszyscy jesteśmy zaproszeni do jego obchodzenia. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Nie zapomnij zostawić swojego lubianego i zasubskrybować kanał. Jeśli chcesz nadal znać inne historie, takie jak ta, kliknij ten film, który pojawia się teraz na ekranie.